Cześć Wam, kolejny film z dnia naszego pracy. Zobaczcie, taki ciekawy przypadek. Golf G T I. Już nie ma silnika, zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. To, co się tu wydarzyło w tym samochodzie, wiemy już, bo zagłębiliśmy się w temat. Nie zdarzyło się tylko w nim, tylko właśnie zdarza się w tych Volkswagenach G T I. Pękł niestety blok silnika. Za chwilę, jak przejdziemy w drugie miejsce, to Wam pokażę, dlaczego pękł ten blok silnika. Można się było przed tym uchronić. Zastanawiamy się, czy to jest wada fabryczna, czy to jest jakiś błąd mechaników. Jakbyście mogli, to podpowiedzcie nam trochę pod filmem. Pękł blok silnika, silnik spadł na dół, oderwał się od łapy, o mało co nie uszkodził się rozrząd i o mało co jeszcze by nie poleciał cały silnik. Natomiast blok i tak jest do wymiany. Resztę Wam opowiem o tym samochodzie na drugim warsztacie przy silniku i pokażę Wam, co się wydarzyło. Cięcie. No to witam po cięciu. Zobaczcie, tu jest łapa od silnika i zobaczcie, jak ona jest tutaj w tym miejscu obrobiona od paska rozrządu, bo właśnie cała obudowa pękła, oparł się na tym pasek rozrządu. Tutaj mamy miejsce, gdzie śruby się powyrywały i zobaczcie, w tym miejscu jest pęknięty blok. Co zauważyliśmy? Jedna śruba po prostu, nie wiem, czy się odkręciła, leżała sobie po prostu z boku na ramie i łapa wisiała dosłownie na jednej śrubie i przez to, że wisiała na jednej śrubie, wyłamał się kawałek bloku. No i tak naprawdę cały silnik do rozbiórki. Teraz klient się zastanawia, czy przywiezie nam blok. Nowy kosztuje dwanaście tysięcy plus V A T, więc nawet nie ma o tym mowy. Szuka jakiegoś używanego, czy kupi cały używany silnik. Tu macie jeszcze, pokaż, jak to się wszystko wydarzało. O mało co, co rozrząd by się nie zerwał. Tu gdzieś jest też pasek poszczępiony, czy to przekręciliśmy. Natomiast no katastrofa, dużo nie brakło by było już po silniku, więc tu mamy taki grubszy temat. Klient, jak mówiłem, szuka bloku, zastanawia się, jak to rozwiązać. Będziemy Was informować, co dalej z tymi tematami. No a teraz przejdziemy dalej. Tutaj Wam pokażę następny samochód Forda. Klient przyjechał do nas aż, do nas aż z Lubinia i to taki bardzo fajny klient. Szukam kartki, bo zrobił nam taką fajną kartkę z opisem wszystkiego, co ma być zrobione. <clears throat> Właśnie nie, nie, to, to nie jest ta kartka.
W każdym bądź razie w aucie nie działała klimatyzacja, to była jedna z przyczyn. Maciej tam pokażesz, musieliśmy wywalić dosłownie całą deskę, żeby wymienić parownik, który nawet nie wiem gdzie jest, ale pokażemy zdjęcia w przebitkach, gdzie uciekało. Parownik się rozszczelnił i gaz uciekał do wnętrza auta, więc klimatyzacja przestała działać. Oprócz tego jest tu też parę uszczelnień, silnik drgał, łapy, poduszki pod silnikiem będziemy prawdopodobnie wymieniać, ale to jeszcze wszystko musimy ustalić. Auto przechodzi taki gruntowny przegląd, miało wymieniany też płyn hamulcowy. Właśnie zwrac-, teraz przy każdym samochodzie, gdzie robimy przegląd, też Maciej pokaże na przebitkach, sprawdzamy jakość płynu hamulcowego. Naprawdę bardzo często się zdarza, że ta jakość jest już straszna. Po prostu ten płyn powinien być wy-, wymieniony z trzy cztery lata temu. Wszyscy jakby zwracają uwagę na olej i na inne rzeczy, a na, najwie-, na najważniejszą rzecz, na bezpieczeństwo, na płyn hamulcowy nikt nie patrzy, więc teraz mamy po prostu tak, że przy każdym y, przeglądzie samochodu sprawdzamy płyn, wysyłamy wam zdjęcie, co pokazuje miernik, no i wy decydujecie, czy wymieniać, czy nie. Y, to jakby tu wszystko z tym Fordem. Przejdźmy do B M W. Tu B M W też przyjechało, jak to teraz sezon, czyli przed latem, y, na awarię <clears throat> klimatyzacji. Oprócz tego z silnika też były wycieki, więc rozebraliśmy do góry pokrywę zaworów, żeby pokrywę głowicy, żeby zlikwidować wycieki. Luzy były też w kierownicy, luz na łożysku, luz tutaj na drążku. Zobaczcie, jaki duży luz, ta szpuka. Teraz akurat się tak ustawiło. Natomiast na drążek jest o, wywalony, więc też wychodzi do wymiany. Kilka tematów trzeba w tym porobić, ale autko będzie tak jak powinno być sprawne. Tutaj mamy naszą stałą klientkę i klienta z pasacikiem na wymianie oleju, standardowy przegląd, olej, filtry i praktycznie nic więcej do zrobienia, więc jak się dba, tak się ma. Jeżeli samochodem się jeździ często na serwis, wykonuje się wszystkie wymiany terminowo i się dba o auto, to one się naprawdę rzadziej psują i odwdzięczają się. A tutaj nasza kochana B M K po remoncie silnika. O, i muszę wam powiedzieć, że na tą chwilę nie bierze oleju i jesteśmy naprawdę pod wrażeniem, ale się skończyły hamulce, tarcze hamulcowe już są w bardzo kiepskim stanie i nawet tutaj wam pokażę taką rzecz. Niedawno wymienialiśmy klocki, bo naprawdę niedawno i pierwszy raz taka sytuacja, żeby z klockiem takie coś się stało. Tylko nie wiem, gdzie jest ten drugi.
Tutaj. Pokaż, Maciej, nawet się klocek zaczął rozwarstwiać, odklejać od, co dziwne, od, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie zaczął się rozwarstwiać i to nie jest dobry objaw, więc wlatują nowe klocki, nowe tarcze, nowy czujnik. I teraz w tym samochodzie to już nie wiem, co by było do wymiany, bo już jest wszystko wymienione. Nasz drogocenny skarb, że tak powiem, bo kosztował niemało pieniędzy, niemało wkładu. Tutaj Astra z check engine, ale czego, co jest przyczyną, to sprawdzimy. Generalnie mamy dużo Opli Astr benzynowych, które mają jakieś problemy, różnego rodzaju dziwne problemy, świeci się check. E, zaświecenie się czeka to nie jest jeden powód, tylko z tysiąc, więc zawsze trzeba dojść do tego, z jakiego powodu. No i właśnie Szymon walczy z diagnostyką. A tu przyjechał Peugeotik. Kiedyś naszej Basi Peugeotik, nasz, Baśka nim jeździła. Kupiła go od nas znajoma. Teraz przyjechała na wymianę tylnych amortyzatorów, wymianę tylnych klocków. No i akumulator padł. Auto jest chyba z szesnastego czy siedemnastego roku, więc jest fabryczny akumulator, miał prawo paść. A teraz gwóźdź programu, dla którego dzisiaj zawołałem Maćka. Maciej jeszcze o tym nie wie, wstyd się przyznać, ale jak zrobiłem jak zawsze, jak przyjmuję samochód, motocykl, spisuję markę, imię właściciela, mam dwa tysiące czterysta kontaktów w telefonie, przejrzałem wszystkie po kolei i nie mam numeru do właściciela tego motocykla. <laughs> Maciej, pokaż. Mam nadzieję, że pan do nas dotarł przez właśnie YouTube'a albo przez Facebook. To jest Honda. Proszę cię, stary, odezwij się do nas, bo już jesteśmy w połowie roboty, musimy z tobą porozmawiać, a gdzieś przesiałem kontakt do ciebie, więc po prostu jesteś nam bardzo potrzebny. Zadzwoń do mnie, numer znajdziesz wszędzie, ja do ciebie nie mogę znaleźć numeru. No nie wiem, jak to się stało. Pierwszy raz, odkąd prowadzę warsztat, przejrzałem, tak jak mówię, całą książkę, dwa tysiące czterysta kontaktów miałem, zrobiłem sobie porządek, zostało mi tysiąc dziewięćset, ale tutaj kontaktu niestety nie mam. Więc proszę, odezwij się, zrobimy cięcie, pójdziemy dalej. Pozdrawiam. No to widzimy się po cięciu. Skoda Maćka taty. Maciej słusznie nam zwrócił uwagę, bo była robiona na stanowisku tym naszym nowym ostatnim, a tam nie mamy tego przyrządu, więc nie zmierzyliśmy stanu płynu hamulcowego. Ale tak jak widać, jest cudowny, zawartość wody zero procent, więc absolutnie nic nie trzeba robić. Jak to mówią, jeździć, obserwować, ale tutaj jest wszystko idealnie.
Sprawdzaliśmy też tutaj, jak jest z dostępem do miski olejowej w tym samochodzie. Maciej to też pokaże w przebitkach, dlatego że właściciel chce w przyszły, na przy, przy przyszłym przeglądzie, przy przyszłej wymianie oleju, czyli za dziesięć tysięcy kilometrów, auto będzie miało wtedy przejechane około stu dziesięciu tysięcy kilometrów, wymienić rozrząd. I tak jak to większość mechaników robi, wymienia rozrząd tylko ten, który jest tutaj z boku, który jest na wierzchu powiedzmy, i uważają to za załatwioną sprawę, jednak to absolutnie nie jest załatwiona sprawa, bo na jeden z ważniejszych elementów, czyli pasek napędowy, który napędza pompę olejową w tym silniku, znajduje się w misce olejowej. Trzeba zdjąć miskę, Maciej pokaże na przebitkach zdjęcie nie z tego silnika, tylko z podobnego, który ma tą samą konstrukcję i w którym to jest tak zrobione. Więc jak my wymieniamy w tych autach rozrząd, to wymieniamy go kom- kompletnie tak, jak powinien być. Sprawdziliśmy przed chwilą cenę u Ignaszaka, bo nieraz nam mówicie, o, wybierzecie tyle co w serwisie. Więc w serwisie ta kompletna wymiana rozrządu to jest pięć tysięcy złotych, tak jak powinno być łącznie z tym paskiem na dole. My właśnie czekamy za wyceną wszystkich elementów do tego rozrządu i Maciej w przebitce pokaże, ile ten rozrząd by kosztował u nas, bo na tą chwilę jeszcze nie wiem, oczywiście z robocizną, z wszystkim. I jeszcze raz to powtórzę. Jeszcze raz to powtórzę. Wymieniamy kompletny rozrząd, który się znajduje z boku, z pompą wody i tak dalej. Zostawiamy pasek. Ten pasek nam się zrywa podczas jazdy. Pomyślcie, obojętnie czy na autostradzie, czy gdziekolwiek, ale dajmy, jedziemy gdzieś tam z prędkością obrotową silnika dwa tysiące obrotów. Zrywa nam się ten pasek, tracimy smarowanie, kontrolka oleju się nie zapala, tak jak kiedyś w samochodach, że od razu wyskoczy czerwone, tylko z opóźnieniem. Jak ona się zapali, to już jest po temacie, po silniku. Silnik jest zatarty, więc dlatego to jest takie bardzo ważne i, i my to robimy w ten sposób. E, tutaj jeszcze jedną rzecz, na co Wam zwracam cały czas uwagę. Pamiętajcie, idzie lato, więc serwis klimatyzacji to jest bardzo ważne. Zdarza nam się, naprawdę zdarza nam się, czym jesteśmy mile zaskoczeni, że jak podchodzimy do klimatyzacji, to w aucie znajduje się, w układzie się znajduje dokładnie tyle czynnika, ile powinno być. Natomiast to są znikome przypadki, jakby to powiedzieć procentowo, to z sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent aut ma około połowy czynnika, a to jest bardzo źle dla całego układu klimatyzacji i jest taki moment, nawet jak jest mniej czynnika, że klima wydaje się, że lepiej chłodzi, ale to jest tylko takie e, odczucie i to jest właśnie chwila przed tym, jak e, zaraz nam stanie. Czyli jeżeli mamy klimatyzację napełnioną, nam działa, a później po jakimś czasie działa słabiej i nagle zacznie działać lepiej, to to jest odznaka, że jak najbardziej musicie odwiedzić serwis. U nas kosztuje serwis klimatyzacji dwieście złotych, to jest podłączenie tej maszyny, sprawdzenie szczelności i ozonowanie środka. Ozonowanie jest mega ważne, bo zabija wszystkie grzyby, zarazki, usuwa nieprzyjemne zapachy.
Po tym czuć delikatnie ozon, to jest taki specyficzny zapach, ale to jest może dzień, dwa, a później naprawdę w aucie czuć świeżość. Tu pokażę Wam, bo to jest maszyna, która obsługuje stary czynnik R sto trzydzieści cztery A, w które są wyposażone samochody powiedzmy może do dwa siedemnaście, osiemnaście. Teraz mogę się mylić tutaj. Natomiast tutaj są, tu jest maszyna, która obsługuje już nowy czynnik. I właśnie zaraz Wam coś powiem. Uważajcie, bo tu mamy nowy czynnik R jeden dwa trzy cztery Y F. Podam Wam tu taką jedną ważną informację. Naprawdę uważajcie i podejdźcie do tego poważnie. Nie chodzi o to, że ja Was namawiam, żebyście do mnie przyjeżdżali. Możecie skorzystać z jakiegokolwiek serwisu innego, tylko korzystajcie z profesjonalnych ludzi. Ja wyciągnę teraz z powie-, tak sobie strzelę, jeżeli butla z gazem kosztuje, dajmy, tysiąc osiemset złotych brutto, oryginalny gaz zakupiony w jakiejś hurtowni motoryzacyjnej, to pojawiły się dosłownie gazy za dwie trzecie ceny, połowę, trzecie, połowę ceny. Można kupić taką butlę z gazem za dziewięćset złotych, tysiąc sto, tysiąc dwieście bez faktury na czarnym rynku, teoretycznie w takiej butli. Tylko że właśnie teraz kupują takie butle puste i sprowadzają taki gaz z Ukrainy. Było już parę takich tematów w telewizji, gdzie przyłapano jakąś ciężarówkę, która miała silnik na gaz, duże zbiorniki. Jak sprawdzono, co jest w tych zbiornikach, to właśnie był gaz, który teoretycznie działa w klimatyzacji, ale jest mega wybuchowy, mega niebezpieczny i nie ma nic wspólnego z prawdziwym czynnikiem, jest za to dużo tańszy, ale on nie pomoże ani wam, ani waszej klimatyzacji, więc naprawdę starajcie się korzystać z takich warsztatów, gdzie jesteście pewni, co jest w butli, bo moim zdaniem nie warto ładować się w jakieś tematy, które nie wiadomo jak się skończą na naszym zdrowiu, na naszym bezpieczeństwie i na trwałości klimatyzacji. To by było chyba wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.